Siemano koniaro i koniarzu. Nie umiem w ogóle nikogo znaleźć, jakbym w ogóle żadnych zadań nie miała. Ej, no dosłownie nie mam żadnych zadań, nic nie mam na całej mapie. Ja chyba spróbuję się wylogować, zalogować w takim razie, no bo nie rozumiem. Aha, teraz już w ogóle S S O się chyba zesrało. Ej, już dawno nie miałam takiego ładowania, co nie? Coś jest zdecydowanie nie tak. A długo to jeszcze będzie trwało, S S O?
Co się dzieje z tą grą?
Fajny ten ekran ładowania, no bez kitu, zobaczymy, jak daleko dolecimy. Star Stable, co się dzieje, halo. Czemu to w ogóle tak dziwnie na żółto się wszystko zmieniło? Co tu się... A, no i mnie wywaliło. Dobra, dostałam info, że w głuchych lasach jest coś. O, te dziewczyny gdzieś jadą, ale nie, one chyba nie jadą. Tam przy tym jeziorku nad wodospadem, gdzie się tam kręci zielony kamień. Jaki zielony kamień się kręci? A, ten kamień, tak? Jakby to powiedzieć? Dalej nic nigdzie nie mam? Ta gra jest naprawdę coraz głupsza, mam wrażenie, a zwłaszcza w takich momentach. No bo czemu nie ma wykrzyknika? Strasznie powalona akcja. Podobno wszyscy mieli wykrzyknik, a ja może muszę się przelogować na inny serwer? Czy ja czegoś nie zrobiłam? Nie no, przecież robię wszystkie zadania fabularne. Co jest? Tutaj powinno być to zadanie, bo widzę, że one coś klikają. Dobra, spróbuję teraz zmienić serwer. Widzowie, wylogowałam się z gry, zalogowałam się, to nie dało nic, więc zmieniłam serwer i dalej nie mam tego zadania. I to jest mój statement na dzisiaj. No patrzcie, ona robi to zadanie. Napisali mi na Discordzie, że mam zobaczyć, czy jutro będzie mi działać. Ale w takim razie to ja chyba zamiast aktualizacji wrzucę ten filmik i wam pokażę. I może wrzucę go jak najszybciej na kanał, jeszcze w środę, bo może wiecie, co może być problemem, bo was jest dużo na kanale, więc proszę, jeśli wiecie, co może być problemem, to mi napiszcie, bo nie mam pojęcia. Możliwe, że przez to, że nie mam jakiejś reputacji, ale ja mam praktycznie reputację wszędzie, no jeśli chodzi o Valedale, zaraz pokażę wam. Mistrzostwo Valedale mam tylko na przykład tyle, no ale czy muszę mieć więcej w mistrzostwach? Proszę, to są wszystkie moje statystyki, jeśli chodzi o reputację. Jeśli to ma jakiekolwiek znaczenie, bo nie mam pojęcia. No nic, mam nadzieję, że mi jakoś pomożecie i jeszcze zdołam to dzisiaj nagrać. Dziękuję wam za oglądanie tego filmu, cokolwiek by to było. Jeśli wiecie, o co może chodzić albo macie podobny problem, to koniecznie napiszcie. A ja wam przesyłam gorące pozdrowienia. No i patrzcie, no i ta dziewczyna pewnie zaraz się tepnie. No i nic, no wysyłam wam gorą... No i, no i przesyłam wam gorące pozdrowienia, chociaż nie wiem, czy takie gorące, mam nadzieję przynajmniej, że wam działa fabuła. Nara.